Będziemy wypuszczali jutro 3 łódki naraz.
Tak.
Czad. Bierzemy się za opiekanie kiełbaski na ognisku.
Jeszcze wspomnę, że mamy właśnie afrykańskie upały, jak to mówią. Także pogoda nam dopisuje i jachty cały czas pływają. Jeszcze właśnie teraz relaks będzie spływał. Jak zobaczycie, tam nasi goście nocują.
Tak. O.
O, właśnie dzwonią.
Właśnie goście dzwonią, że będą spływać. Spróbujmy odebrać. VIP Jacht Solina, proszę.
Halo, halo, no to gdzieś tam za jakąś chwilkę będziemy. Może to, żeby zadzwonić chwilę wcześniej, jak będziemy dopływać.
Super. Jesteśmy na miejscu. Dziękuję. Do zobaczenia. Tak jak widzicie, goście pływają od rana do wieczora. Jest 21:05 i ostatnie rejsy kończymy. Także jest bardzo dobrze. No i jak tam?
Pieczemy, ale daje przy tych upałach ciepłe powietrze, które leci z ogniska, to jakiś kosmos. No ale zimne piwko, napój bogów jest dobrze.
Takie mamy widoczki nad samym jeziorem. Jest bardzo, bardzo fajnie i nic więcej nie potrzeba. Zobaczcie. A jak smakuje piwko?
Wybornie. Polecamy.